Siemanko! Dzisiaj bawimy się w bikepacking, jedziemy sobie z Piechowic do Czech i z powrotem. Póki co pasmo nieustających sukcesów. Mi padł ekran w łachu, a po trzech kilometrach, ile to jest? trzy kilometry? Po czterech kilometrach musieliśmy się praktycznie kompletnie przebrać, bo zaskoczyła nas bardzo na plus temperatura. Także jedziemy dalej, na razie na Karkonoską. Jak tam Przełęcz Karkonoska?
Masakryczna.
Już na odrodzeniu, ostatnio było trochę zimniej. Ale, ale mega, mega jest ta Przełęcz Karkonoska, naprawdę, naprawdę ciężka, ale, ale mega satysfakcjonująca. Teraz przebior-, przebiórka, coś ciepłego, może jakieś jedzonko i zjeżdżamy do Czech. Czosnkowa, smażony ser i kofola wypite. Jak tam?
Już lepiej.
Już zjechaliśmy mega ładnym zjazdem z Szpinderowego Młyna do Vrchlabí. I oczywiście się zgubiliśmy, dzięki temu, że moje łachu nie działa. Więc zamiast skręcić przed mostem na drogę, którą mieliśmy jechać, musimy się trochę cofnąć. Ale pozwiedzamy trochę Czechy przynajmniej. Podjechaliśmy sobie pod Benecko, żeby dorzucić parę metrów w pionie. Przy okazji dorzuciliśmy też parę ładnych widoczków. Świetnie tutaj wszystko ładnie stąd widać. Przy zjeździe z Benecka, bardzo fajnym nomen omen, zaskoczyła nas niestety niespodziewana, niespodziewana budowa, więc objeżdżamy jakąś taką boczną drogą, dokładając sporo, zobaczymy, ale myślę, że niestety sporo kilometrów. Objeżdżając ten nieszczęsny remont, trafiliśmy na świetne szutry, także w innych okolicznościach byłbym bardzo zadowolony, ale dzisiaj w momencie, w którym musimy objeżdżać, dosłownie dwa kilometry nam brakowało do skrzyżowania, do którego teraz mamy mniej więcej osiemnaście, więc plany na końcówkę dnia chyba nam się troszkę rozmyją, no ale zobaczymy.
Tak jechałam odważnie po tym szutrze, a potem sobie, sobie pomyślałam, że mam tylko jedną dętkę.
Zejście, zjazd do wioseczki Walterice, mam nadzieję już za nami, bo tu się pojawia asfalt. Tu jest droga na Benecko, <clears throat> którą opuściliśmy jakieś półtorej godziny temu. Jesteśmy od tego nieszczęsnego remontu może w linii prostej jakieś dwa kilometry. Ojejku, jejku, nadrobiliśmy sporo, także nie jedziemy na Horne Misieczki dzisiaj. I najprawdopodobniej jedziemy na Rokietnicę nad Izeru i tam będziemy szukać noclegu.
Podsumowując dzień pierwszy, wyszło super. Podjazd pod Karkonoską ustawił wszystkie kolejne podjazdy na swoim miejscu. Zjazd do Szpindlerowego bardzo fajny. Najpierw po fajnych serpentynach, końcówka długo, lekko nachylony. Bardzo fajny asfalt wzdłuż rzeki, no mega, mega fajne widoki. Później bardzo przyjemny podjazd do Benecka, też z świetnymi widokami na końcu. Zjazd z Benecka na stronę zachodnią był rewelacyjny. Niestety w połowie okazało się, że jest remont, którego nie da się objechać normalnie. De facto trzeba było wrócić do Vrulhabi. My, chcąc być mądrzejsi, skręciliśmy sobie szutrem. No i niestety zmieniło to nam mocno plany, więc ominęliśmy Horni Misiaczki. Ostatni podjazd za mną, teraz zostaje nam jakieś sześć kilometrów w dół do Rokitnic i będziemy tam szukać noclegu. Siemanko, dzień drugi. Jest póki co całkiem ładna pogoda, nawet dość ciepło, ale uciekamy z Rokitnic bez śniadania, bez niczego, bo za dwie godziny przyjeżdża tutaj burza, gwałtowne opady, grad, pełen pakiet, więc mamy nadzieję, że zdążymy do Jakuszyc i stamtąd już w dół do, do Piechowic. Przed tym, nim nas ta burza dopadnie. Zobaczymy. Z wniosków jeszcze po wczorajszym dniu jest jeden podstawowy wniosek bikepackingowy, czy credit card surfingowy. Pierwsze miejsce, które spełnia jako tako parametry, bierzemy, koniec. Zaczęliśmy wczoraj w Jabłon, Jabłon, jeszcze wyżej Jabłonów nad, nad Izeru i tam było całkiem spoko, ale uznaliśmy, że a, może jednak niekoniecznie. No i gdyby nie to, że tutaj w pensjonacie się jakimś cudem znalazło miejsce, chyba musielibyśmy wracać samochodem, bo w całych Rokietnicach nie było nic. Dojeżdżamy już powoli do Harrachowa. Za nami bardzo, bardzo fajna droga do, do Rokitnic, taka trawersem wykuta w skale, co prawda główna, ale o tej porze w niedzielę był dość mały ruch. Jak się podobało?
Spoko.
No i teraz podjeżdżamy pod Harrachów i Jakuszyce i oby nas, oby nas nie dopadły to, co idzie za tymi chmurami.
Kawka musi być. Siedzimy sobie w Harrachowie na obowiązkowej kawce i możemy już podsumować chyba ten wypad, bo nic się już ciekawego nie zdarzy, poza ewentualnie deszczem. I myślę, że wyjazd był bardzo udany. Trochę się nauczyliśmy, jak ten, ten cały bikepacking działa. Na przykład, że trzeba brać pierwszy lepszy nocleg, który się nam podoba, bo inaczej można skończyć w dolinie bez żadnej alternatywy.
I gotówę ze sobą do Czech.
Tak, i właśnie gotówka do Czech, ponieważ okazuje się, że oni tutaj z tą kartą tak nie bardzo, a bankomaty nie dość, że mają spread, to jeszcze mają dwieście koron od tak. A akurat Revoluta nie wzięliśmy, więc musieliśmy improwizować. Ale poza tym Czechy są super, Kofola jest super i smażony ser jest super.
Zapomniałeś o zupie czosnkowej.
I zupa czosnkowa też jest super. Także tym optymistycznym akcentem do następnego.